Coś drgnęło w naszej grze i naprawdę wygląda to dzisiaj, wydaje mi się, bardzo dobrze, także na pewno do Łęcznej jedziemy po 3 punkty i musimy zrobić wszystko, żeby to wywalczyć na boisku.
No do gry nie można mieć zastrzeżeń, strzałów było tyle, że pewnie można byłoby obdzielić ze 2-3 spotkania. No niestety rzadko one trafiały w bramkę rywala.
No tak, no szkoda, że akurat no nic nie wpadło. No ale cóż, no, przeciwnicy też potracili punkty na szczęście, także gramy dalej. No jest jeszcze trochę meczy do rozegrania. No i musimy robić wszystko w tym kierunku, żeby to wyglądało tak jak w tym dzisiejszym meczu. Tylko tyle, żebyśmy strzelili bramki.
Jak na razie chyba można powiedzieć, że jesteś w tej rundzie najlepszym, najrówniej grającym piłkarzem Cracovii dzisiaj. No też kilka twoich interwencji, zwłaszcza w pierwszej połowie, uratowało Cracovii skórę.
<laughs> To znaczy, no, na pewno cieszy mnie to, że ta forma jest równa. Oby tak dalej było. No ale tak jak już wcześniej wspominałem też, że po to stoję w bramce, żeby w tych trudnych momentach pomagać zespołowi i cieszę się, że to szczęście jest ze mną, oby było do końca sezonu.